W ostatnim czasie do Helsińskiej Fundacji Praw Człowieka zwraca się coraz więcej klientów, którzy skarżą się na warunki w lokalach socjalnych. W swoich listach klienci przedstawiają historie rodzin, które umieszczane są w lokalach niedostosowanych. Przez niedostosowanie rozumiemy tutaj przede wszystkim zagrzybienie lokali, wodę ściekającą po ścianach, brak toalet, brak ciepłej wody, ale także umieszczanie wieloosobowych rodzin w jednoosobowych pokojach. W związku z napływem kolejnych spraw Helsińska Fundacja Praw Człowieka zwróciła się do Ministerstwa Infrastruktury z pismem, w którym pytała, czy obowiązujący stan prawny skonstruowany jest w taki sposób, aby zagwarantować jednostkom poszanowanie ich praw i wolności. W piśmie fundacja odniosła się do standardów konstytucyjnych i międzynarodowych. Podkreślono, że odpowiednie warunki mieszkaniowe to takie, które zapewniają mieszkańcom przestrzeń i chronią ich przed zagrożeniami dla zdrowia i życia. Fundacja dostała odpowiedź od Departamentu Mieszkalnictwa, w której wskazano, że przyjęcie jednolitej strategii dotyczącej zapewnienia odpowiednich warunków socjalnych w lokalach należy do zadań własnych gminy. Przez takie działania rozumiemy m.in. tworzenie odpowiednich lokali socjalnych, wyznaczanie ich mieszkańcom, którzy tego potrzebują, ale także dbanie o warunki, które w nich panują. Pomimo zapewnień ministerstwa, zdaniem fundacji sytuacja dotycząca lokali socjalnych w Polsce nadal znacznie odbiega od standardów. W związku z powyższym nadal planujemy monitorować sytuację dotyczącą lokali socjalnych w Polsce.